Elo, to ja Archont i dzisiaj bierzemy na warsztat taki oto statek z kreatora. Chyba zbudujemy tego mecha, bo statek no mi jakoś do gustu nie przypadł. Fajna figurka robota, mega. Więc my teraz to otworzymy. Tutaj jest gdzieś otwarcie. O, właśnie tu. Tutaj mamy otwarcie. Tworzymy sobie o tu. Zobaczymy się, jak ja już to otworzę. I już otworzone. Sprawdźmy tutaj. Trzy instrukcje. To jest do tego śmigacza, nie, to do śmigacza, nie, o i do mecha. A to my się widzimy, jak ja już to wszystko zrobię. Pa! I prezentuje się to tak. Trochę przebudowałem tego mecha, żeby był bardziej taki pancerny. I jest fajny. Ale nogi mu się za bardzo nie ruszają. Tutaj odpada mu jedna rzecz, która nie jest w zestawie, tylko sam sobie zrobiłem i jest taki pancerny. Fajny, a tak to funkcji bawialnych za bardzo to nie widać. Ma szybę i te nadruki. Przyjrzyjmy się tym nadrukom tutaj. Ładne tutaj. Tu chyba jest kosmos jakaś NASA czy coś. To ja już to zamykam i się żegnamy. To pa!